Mamy czwartek wielkanocny, Chrystus zmartwychwstał i żyje. Zapraszam Was na kolejny film z serii oktawalnej, Oktawy Wielkanocy. Ja powiem Wam, że nie ogarniam tych apostołów. Już doświadczyli, że Jezus żyje. I co? I potem wrócili do swojej pracy. Robią to, co zawsze. Idą łowić ryby. W ogóle to jest, lubię ten dialog. Yy, jakoś mnie to tak zawsze trochę rozbawia tam. Idziemy łowić ryby, idziemy my z tobą. Nie? Tak jakoś to tak fajnie sobie rozmawiają. Yy, I co? I łowią ryby i znowu to, co się działo na początku. Nic im nie wychodzi. Znowu. Wrócili do tego, co było i może nie tyle, co zapomnieli fachu, bo ten fach w rękach mieli, ale czegoś brakowało. Brakowało tego chodzenia z Jezusem. Yy, brakowało doświadczania Jego mocy. I powtarza się to, co było na początku ich powołania. Yy, może straciliśmy tą pierwotną gorliwość, pierwotne bycie z Jezusem. Może wróciły pewne stare rzeczy w naszym życiu. Gdzieś to wszystko się na nowo pogubiło i nawet może jeszcze przeżywaliśmy niedawno Triduum Paschalne. Cieszyliśmy się ze zmartwychwstania, ale jakoś to już uciekło. Już to święta po świętach się stało. I co? I Jezus wchodzi także w to doświadczenie. Wchodzi w doświadczenie naszej codziennej pracy. I, i w ogóle sam zastawia dla nich stół, sam jakoś ich gromadzi yy, i czują Jego obecność. Dlatego kiedy może masz takie doświadczenie, że gdzieś znowu Jezus się zgubił, yy, że było fajnie, rzeczywiście jakoś doświadczałem Go, doświadczałam, a tu nagle Jezus znowu mi ucieka. Yy, znowu jakoś czuję jakąś niemoc w swoim życiu, bo oni mieli taką niemoc. Łowią rybę, a tam nic. Jezus każe im zarzucić sieci i jest niezwykły połów. I te ryby, które potem, yy, potem gromadzą, potem nie są w stanie pewnie tego przejeść. No tyle ryb, to kto by to zjadł. To by mogło tłumy, tłumy nakarmić znowu. Yy, Bóg działa cuda również dzisiaj. Ta Ewangelia też o tym mówi, że to nie jest tylko tak, że Bóg działał kiedyś cuda jakoś tam w życiu świętych, jakoś tam w Ewangelii może jeszcze tym bardziej, może jeszcze w jakimś tam są teraz ludzie, którzy się bardzo poświęcili Bogu i oni tam doświadczają, a gdzie ja tam mogę doświadczyć? Tam taka zwykła praca, którą wykonuję na co dzień, a właśnie tam w tą codzienność, tą codzienność i dobrą, tak, która jest taką naszą, naszym zadaniem, które mamy w życiu, ale też taką codzienność, która polega bardziej na tym, że yy, trochę za bardzo aż zeszliśmy na ziemię, zgubiliśmy gdzieś niebo znowu w naszym życiu. Yy, że wróciliśmy do takiej szarzyzny, gdzie znowu gdzieś nam Bóg się zgubił. Jezus tam wchodzi swoimi cudami, jako zmartwychwstał, objawia się i czyni wielkie rzeczy. Yy, I każdy już wiedział, że to jest Pan. Wiedział, że On jest. Yy, Może potrzeba czasami wrócić do takich chwil, do naszych początków. Apostołowie może byli znowu pogubieni w tym wszystkim, to nie, niezły kołowrotek jednak mieli przez te dni. Od zmartwychwstania, od męki. Nie potrafili pewnie się w tym wszystkim odnaleźć, co teraz mamy robić. No zawsze gdzieś Jezus był obok, no teraz okej, jest taki inny trochę, ale no co teraz mamy robić? I wrócili zamiast iść to głosić, właśnie weszli z powrotem w to, to co robili wcześniej. Tam też Bóg przychodzi. I to jest właśnie genialne w tej Ewangelii. Bóg przychodzi do nich, do ich, ich, ich trudnej takiego codzienności, wypalenia. I potrzeba właśnie może było wrócić do tego. Czasami potrzeba nawet zgrzeszyć. To nie mówię, że trzeba jakoś ten, szczególnie szukać grzechu, ale w takim odejściu od Boga czasami Pan Bóg do tego dopuszcza, żebyśmy odeszli od Boga, żebyśmy doświadczyli swojego upadku, powrotu do szarzyzny, żeby na nowo się nam objawić. I że dawne cuda się mogą powtórzyć. Kto by pomyślał, że jeszcze raz Piotr doświadczy takiego niezwykłego połowu. Teraz już chyba poszedł za nim do końca, bo yy, potem yy, znamy, znamy jego głoszenie, jego dzielenie się Ewangelią. Yy, potem wiemy, że jego grób jest w Rzymie, yy, pod katedrą, yy, bazyliką Świętego Piotra yy, i dał świadectwo do samego końca, bo doświadczył zmartwychwstałego. Jeżeli ci Jezus na nowo uciekł, nie bój się. On na nowo może przyjść i zobaczysz znowu wielkie Boże dzieła.